Tu jak widzicie, to jest lubczyk. Daje się do, do rosołów, do zup. Dobry jest na klepkostój. E, pójdziemy zaraz, zobaczymy sobie. Mm, moment. Nie ruszaj. Zobaczymy sobie ogród. Zajrzymy do tunelu. Odparłem tak tego, żeby wiatr nie zwalił. Mam taką zasówkę. O. Co rośnie w tunelu? Rzodkiewka. Mm, mróweczki są. Zaraz jeść dam. No, specjalne coś na mrówki. Zobaczcie, taki mam preparat na mrówki specjalny. O, zobaczcie jak wchodzą. Zaraz damy preparaciku trochę. Wiecie, macie troszeczkę. O. A co to, mają to wszystko wyjeść. Podgryzają mi. O, macie. Wszystko wyjedzą. Preparat specjalny na mrówki. Tu mam rzodkiewkę. No to rzodkiewka. Tam dwie, e, no, dwie kapusty. Tu mam sałatę. O, tu mi schodzą ogórki. Widzicie, jak ładnie ładnie schodzą ogórki. Niech sobie tu będą w tunelu. I tam dalej do końca też ogórki. Tu będzie ogórki. Eee, powiedz, co z pomidorów się stało? Zobaczcie, pomidory odbijają. Rosną. O. Widzicie, że rosną? Nie wiem, może coś z nich będzie. Odbiły. To, co zostawiłem w ziemi, to odbiły. No, to mój tunel. Duży tunel. E, wielki. Jakbym mógł samochód czy autobus zmieścić w niego. Taki duży tunel postawiłem. Gdzie? Patrzcie. Taki tunel duży. Konstrukcja stalowa. Folia na wierzch. Tu przeloty powietrza. Dzisiaj znowu trzeba podlać warzywa. Niech rośnie. Ale miałem cały tunel pomidorów nasadzić, ale nie. Tutaj jeszcze też mam. Tu mogę pomidorów tutaj dać. Idziemy na ogród. O, tu mam taki barier na wodę.
Zostało mi jeszcze trzysta. Ale się dopuści. Idziemy na ogród. Tu mam winogron. Chcecie zobaczyć? O. Mam tu jeden i tam drugi wyrasta. Tak zrobiłem kratę. Na razie są paski, ale później trzeba by dać kratę zrobić. Paski są po to, żeby podtrzymywać, żeby to nie leciało. Tak to zrobiłem. Jak umiałem. O. Myślę, że w tym roku będzie więcej. Na pewno będzie więcej. Widzicie, jak ładnie się rozrasta? Tutaj trzeba dać do, takie gałęzie prościejsze, żeby on szedł równo, że można stanąć. A tutaj będzie dużo. Dopiero się rozwija, trzeba go podlać będzie. No, a co dalej? E, dalej jest tak. Tu mam maliny. Kiedyś tu miałem maliny, gdzie tunel. Część, to część dosadziłem na prosto.